Halo. Nie jadę, stoję. Znaczy siedzę, ale stoję. Nie wiem. Co? No to... No to zabierz go gdzieś. No przecież ja wiem, że to ważne, nie jestem debilem. Zadzwoń do Milenki. Niech się nim zajmie. Jak to jak? Milenka będzie wiedziała. Halo! Możesz kurwa!
Niektórzy myślą, że ich kultura nie obowiązuje.
Proszę?
Uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Cicho, babo.
Prostak.
Proszę państwa, ja rozumiem, że stoimy bez sensu tutaj, ale to nie jest od razu powód, żeby...
Czy byłby pan tak uprzejmy pomóc mi zdjąć mój neseser?
Ale proszę pana, proszę nie wychodzić, bo stoimy w polu. W polu! Proszę usiąść.
Aha.
Drodzy państwo, no, myślę, że taki przymusowy postój to jest idealny moment, żebyśmy się trochę poznali. No, Bóg jeden wie, ile tu będziemy jeszcze sterczeć. No. A co tam ciekawego piszą w gazetach?
Kolejna afera z kolejnym politykiem. Y, piszą, y, y, że y, molestował swoje podwładne.
Aż nie chcę się wierzyć.
A ja wierzę. Wierzę.
A przepraszam, a, a skąd y, jest pani tego pewna, bo to nie są potwierdzone informacje, tak?
Y, y, ale przecież o tym piszą.
Skoro wszędzie o tym piszą, no to no na pewno jest to prawda, tak?
Gdyby to nie była prawda, to by nie pisali, tak? No, y, pan też to czytał, prawda?
Ja myślę, że takie rzeczy powinno się nagłaśniać. Dla dobra ogółu.
Dla dobra ogółu, nawet jeśli nie są to potwierdzone informacje.
Jeżeli wypłynęły, to znaczy, że taka jest wola boska.
Ależ mądrze powiedziane.
Młody człowieku, odłóż na chwilę ten kalkulator i pomóż mi.
No co mi tu dziadek?
Ja, ja pomogę, ja pomogę.
A co, co pan chce się ubabrać na własne życzenie?
Pan jest taki uczynny, miły.
No kur, nie ma zasięgu, no.
A, a, a co pan sądzi w, ty, w, w tym temacie? Bo wygląda pan na człowieka na poważnym stanowisku.
No właśnie, nareszcie znalazł się ktoś, kto ocenił, że mam odpowiedzialną pracę.
Przepraszam.
A co ja mogę myśleć? U nas w kancelarii też takie biegają, co to starają się o awans. Latają po kiblach, pindrzą się, a jak to nie pomaga, to mówią, że są molestowane.
Tego się nie da słuchać.
Szowinista.
Denerwuje się pani, bo wie, że mam rację.
Ja, proszę pana, od dziewięciu lat jestem wdową. Dwie córki odchowałam. A jakie mądre. Jedna jest P R manager w Londynie, druga studiuje prawo w Krakowie.
A tak się aktualnie składa, że jestem w trakcie doktoratu z neurokognitywistyki.
Bardzo dobrze że się pani kształci. Życzę zatem bogatego męża.
Młody człowieku, zamknij okno. Zimno mi.
No a jak je zamknę, to się udusimy.
Dziękuję, już się najadłem.
Ja nie zamykam się na mężczyzn. Na interesujących mężczyzn nie, nie zamykam się. A pan czym się zajmuje? <laughs> Wygląda pan na nauczyciela? No jaki miły. Czuję, że uczynny dla facetów też by się coś znalazło.
Co pan, co pan?
Proszę, proszę usiąść, stoimy w polu.
Siadaj pan. Siadaj pan, panie, no.
Ale proszę go zostawić, to jest starszy człowiek.
Moi drodzy!
A ty się nie znasz ani na pracy, ani na interesach. Lepiej znajdź sobie faceta.
Pan jest takim samym ohydnym zwyrodnialcem, jak ten polityk!
Proszę państwa.
Moi drodzy!
Ale co? A paniusia? Czyta te swoje piśmidła, karmiąc tylko te hieny dziennikarskie, które żerują na głupocie takich wiejskich bab.
Gówniara. Gówniara, doktorantka. Jak z koziej dupy trąba.
To prostaczka, no!
Ta cholerna stacja!
Nienawidzę!
Y...